Siemanko, widzowie. Pokażę wam nową zabawkę, taką zabawkę wiralową i chyba wiecie, co to jest. I możecie teraz macie chwilę, żebyście napisali komentarz i zatrzymać te wideo. I możecie napisać, co to jest za zabawka. Jeśli ktoś dobrze odpowie, no to przypnę serduszko. Jak zrobili, najpierw zatrzymajcie wideo, a teraz zaczynamy. Oto Labubu. Właściwie to jest Lafufu, bo ma 9 zębów, ale tu nie ma tego z gorącym klejem. I tutaj uszki i jeszcze głowa się kręci. Zaraz ktoś przedstawi i pokaże wam, ale jeszcze na tym filmiku macie nowego gościa. I uwaga, uwaga, Oliwier, mój kolega, nazywam go Garnacho, ale mówię po imieniu. Cieszę się, że jest, ale niestety za 3 dni wyjeżdża albo gdzieś za 2, więc będzie mi smutno, ale już tutaj trochę, ale tutaj poznałem taką koleżankę i nie hejtujcie, że to moja dziewczyna, bo nie, po prostu chcę mieć kogoś nowego, bo nie było nikogo w poprzednim roku, tylko właśnie Oliwier był w poprzednim roku, więc mam nadzieję, że wam się spodoba gość i do zobaczenia.